Siemano, kochani, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj, moi drodzy, muszę ogarnąć tu pokój na stacji. Pozabierałem już wszystkie rzeczy. Przeprowadzam się. Muszę tu jeszcze tylko sprzątnąć. Ogólnie to no, nie narobiłem tutaj za dużo bałaganu. No ale trzeba te miejsce doprowadzić do porządku, nie? Muszę, o, na ścianach mam to, muszę tu pozmazywać, sprzątnąć, odkurzyć, półeczki przetrzeć. To wszystko muszę ogarnąć, nie? Tak, żeby, wiecie, wstydu nie było i żeby pani się właścicielka nie miała do czego przyczepić. No, depozyt dzisiaj odbiorę. Oddam klucze. No i trzeba się normalnie w zgodzie pożegnać. W sumie ja się nie, broń Boże, się nie kłóci. Tyle tylko, że fakt faktem podpisałem umowę na rok, ale no musiałem się wcześniej wyprowadzić. Wiadomo, nie? No przez tego COVID-a, tak? No COVID sprawił, że dużo rzeczy się w naszym kraju pozmieniało. No, ciężko się teraz żyje. No i nie ukrywam, no, płacenie <clears throat> życie na dwie chaty raczej mi się nie kalkuluje. No. I to wiadomo, jeszcze z tą pracą różnie bywa. I tyle, nie? Trzymajcie się, moi drodzy. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Alan Byku, kumplu, pozdrawiam cię. Trzymaj się. Spokojnie. No to mam, widzicie, fajny widok jeszcze, nie? Z tego pokoju, no widok jest najlepszy, moi drodzy. Wszystko mogę sobie obczaić, wiesz, sobie leżę i widzę. No, ludzie chodzą pod oknem. Mi się tam to podoba, no. Ja lubię szum i ruch, nie? Nie lubię monotonii i takiego spokoju. No, tu mi się podobało mieszkać. Bardzo fajnie. No. Super mieszkanko, super ludzie na mieszkaniu. Mam nadzieję, że będę utrzymywał jeszcze jakieś kontakty z tymi osobami. Bynajmniej SMS-owe albo WhatsAppowe. I tyle, nie? Nie palę za sobą mostów. Trzymajcie się. Na razie, cześć.